Wyprowadzka z domu brzmi ekscytująco, ale może być bardziej skomplikowana, niż ci się wydaje. Zanim rzucisz się na głęboką wodę, pozwól, że przedstawię ci kilka wskazówek, które sama chciałabym znać już te chyba dwa lata temu, kiedy wyprowadzałam się z domu rodzinnego na swoje pierwsze mieszkanie. Numer jeden. Finanse. Jest to pierwsza i najważniejsza rzecz. Mówiąc o finansach, nie mam na myśli tylko i wyłącznie opłacenia pierwszego miesiąca, ale w grę wchodzi również kaucja, media. I tak media i czynsz to są dwie różne rzeczy, niestety. Ewentualne meble, jeśli planujesz nieumeblowane bądź częściowo umeblowane mieszkanie. Do tego doliczmy jakieś nagłe wypadki, to już wiadomo później, ale i tak myślę, że warto sobie na to odłożyć. No i wiadomo, jedzenie, chemia, takie życie codzienne. Stwórz budżet, który obejmie wszystkie potencjalne wydatki na pierwszy miesiąc, dwa, a najlepiej od razu trzy. I tutaj nie ma znaczenia to, czy będziesz utrzymywać się sam, sama, czy będą cię wspierać rodzice. Dzięki temu po prostu unikniecie zbędnego stresu pod tytułem czy mi starczy, czy mi nie starczy i tak dalej. I tutaj mała ciekawostka z mojej strony. Kiedy wyprowadzałam się od rodziców, jeszcze przed wyprowadzką udało mi się odłożyć naprawdę ładną sumkę. Dzięki temu byłam w stanie opłacać rachunki przez pierwsze około dwa trzy miesiące, bo jeśli wiecie lub nie, ja się utrzymuję z uczenia angielskiego online. A wyprowadzałam się akurat w okresie wakacyjnym, był to czerwiec, więc jest to czas, w którym uczniów nie mam za dużo i jednocześnie mam nieziemsko małe zarobki, więc muszę sobie tak to planować, żeby na ten czas mieć po prostu dodatkową gotówkę, dodatkowe pieniążki. I dzięki temu, że sobie tak zaplanowałam ten budżet, że byłam w stanie odłożyć, to cóż, no miałam z czego opłacać rachunki, bo jednak utrzymuję się sama. Dlatego zalecam, żebyście wy również to zrobili. Im wcześniej, tym lepiej. Numer dwa. Wybór mieszkania. Wybór mieszkania to nie tylko kwestia ceny i lokalizacji. Jest to tak naprawdę rzecz, która wpłynie na całe twoje najbliższe życie, na najbliższy czas, zarówno pod kątem komfortu psychicznego, fizycznego, jak i finansów. Zamiast skupiać się wyłącznie na estetyce, przemyśl kilka kwestii. Ja wiem, że wolimy mieć takie ładne, fajne mieszkania. Ja też lubię, też mi się podoba i też wolę takie wybierać, ale często są one dziesięć razy droższe. Zanim zaczniesz przeglądać ogłoszenia, zastanów się nad swoimi priorytetami. Jak daleko chcesz mieć do pracy lub uczelni? Czy ważna jest dla ciebie bliskość parków, sklepów, transportu, centrum? Czy właśnie potrzebujesz takiego cichego miejsca, czy jednak nie przeszkadza ci mieszkanie w centrum? I często będzie tak, że nie będziesz w stanie odhaczyć wszystkich tych swoich priorytetów, dlatego wybierz sobie od jednego do trzech najważniejszych. To już będzie jakiś start i zachęcam Cię do napisania ich w komentarzu, żeby się troszkę zmotywować i rozjaśnić sobie całą sytuację. I ja Cię bardzo błagam, Nie wynajmuj mieszkania nigdy tylko na podstawie zdjęć i ogłoszenia z internetu. Zawsze, ale to zawsze idź i obejrzyj. I nie ograniczaj się tutaj do oglądania tylko samego mieszkania, ale ró-, ale również i okolicy. Ja pamiętam, wynajmując moje pierwsze mieszkanie, specjalnie przyjechałam troszkę wcześniej, żeby móc się przejść po okolicy i zobaczyć, czy ja w ogóle siebie tam wyobrażam sobie siebie. No, tak. I bardzo polecam, bardzo fajnie, można sobie ładnie zwizualizować wszystko. W przypadku oglądania mieszkania najlepiej udaj się tam z osobą trzecią, która nie będzie tam mieszkać i nie będzie taka troszkę przyćmiona tym faktem, że ja się tu wprowadzam i mnie to stresuje i nie wiem, co mam zrobić. Ja zazwyczaj chodziłam z mamą i zawsze w sumie chodzę z mamą. Nie wiem, czemu powiedziałam zazwyczaj, tylko i wyłącznie z matką chodzę. Nie, z matką to nieładnie, z mamusią chodzę, z mamą, no. Bo moja mama to jest taka osoba, która zada pytania wszystkie. Ją nic nie interesuje. Ją to nie obchodzi. Ona zapyta o wszystko. Ona też ma tutaj, prawda, większe doświadczenie, jest starsza, bardziej ogarnięta, a ja się wszystkim stresuję. I mimo, jeśli sobie nawet zapiszę pytania, które chcę zadać, to na miejscu przyjdę i będę miała takie, nie no, taka wiecie, trochę niepewna, trochę taka mm. Więc jeśli macie taką możliwość, zabierzcie albo rodzica, albo osobę, która faktycznie zada te pytania, które wam by mogły nawet do głowy nie przyjść. Jeśli nie macie takiej możliwości, żeby zabrać kogoś ze sobą, to przygotujcie sobie listę rzeczy, o którą warto spytać, o które chcecie spytać i tak dalej. Bardzo dużo tutoriali, nie wiem, czy mogę to tak nazwać, znajdziecie na necie. Wystarczy wpisać, na co zwrócić uwagę przy wyborze mieszkania, jakie pytania zadać i tak dalej. Numer trzy. Pakowanie. Moim zdaniem najgorsza część całej przeprowadzki, która zawsze doprowadza mnie do płaczu. Natomiast pakowanie to nie tylko, wiecie, wrzucanie wszystkich rzeczy do kartonów i wywózka, ale mimo wszystko jest to też dobra okazja do posprzątania, zorganizowania sobie swoich rzeczy, bo przy przeprowadzce okazuje się, jak dużo niepotrzebnych rzeczy posiadamy. Ja przeprowadzałam się dwa razy, to jest moje trzecie mieszkanie i przy każdej przeprowadzce wyrzucam część rzeczy, która zazwyczaj po prostu leży i nic z nimi nie robię. Nie mówię tutaj, wiecie, o książkach czy coś takiego, tylko takie duperele, które zostawiam, bo tak. A potem przy przeprowadzce mam dość i wyrzucam połowę. A co do całego procesu pakowania, to błagam cię, ułatwij sobie go jak tylko możesz. I co mam przez to na myśli? Pakuj się ym, kategoriami. Kuchnia do jednego kartonu, łazienka do drugiego, yy, papiernicze duperelki do drugiego, trzeciego.
Do trzeciego, podpisuj te kartony, bo ty z przyszłości, która, który będzie już na nowym mieszkaniu i będzie trzeba się rozpakowywać, sobie podziękuję. Będziesz się po stópkach całował, zaufaj mi. Numer cztery. Przenoszenie i rozpakowywanie. Po pierwsze, postaraj się zorganizować sobie kogoś do pomocy, zwłaszcza jeśli masz jakiś taki większy dystans do pokonania i jeśli masz dużo rzeczy do przeniesienia. Jak najbardziej możesz się rzucić na firmę przeprowadzkową, natomiast ja po prostu rzucałam się na moich rodziców i oni mi tutaj przenosi, przewozili rzeczy w samochodach, także bardzo dziękuję za to. E, I też dużo zależy od tego, czy musisz się przenieść w ciągu jednego dnia, czy masz jednak na to dłuższą chwilę, bo ja jak się pierwszy raz przeprowadzałam, to stopniowo sobie wszystko zwoziłam, natomiast drugi raz musiałam to zrobić w ciągu jednego dnia, więc tak naprawdę jedną turę tylko zrobiłam. Spakowałam wszystko i z rodzicami na dwa auta pojechaliśmy i mi pomogli przewieźć to wszystko. Przy trzecim mieszkaniu to była kwestia przeniesienia się drzwi obok tak naprawdę, więc tutaj nie było większego problemu z tym. Przyjaciółka przyjechała i pomogła mi poprzenosić wszystko. Natomiast, czy natomiast to jest dobre słowo? Nieważne. Jeśli chodzi o rozpakowywanie, może ci ono zająć więcej czasu niż myślisz i w zależności od tego, ile masz rzeczy, one <laughs> będą stały w tych kartonach dłużej lub krócej. You know, w moim przypadku to jest zazwyczaj dłużej. But I'm just a girl. I dlatego tutaj y, dobrze jest zrobić tak, jak mówiłam przed chwilą, czyli podpisać sobie te wszystkie kartony i pakować tam kategoriami. Nie? Że jak jednak postawisz sobie kartony z kuchni w kuchni i nawet jeśli sobie nie wyłożysz wszystkiego od razu, to mniej więcej będzie wszystko w jednym miejscu. Więc będzie ci się troszkę łatwiej żyło na początku. Numer pięć. Kupowanie nowych rzeczy. Nieważne jak kuszące by było, błagam cię, ogarnij się. To było do ciebie i do mnie, bo ja też mam z tym problem. W większości przypadków potrzebujesz mniej niż ci się wydaje. Ja również. Powinnam się posłuchać w tym wypadku naprawdę. Na początku y, najważniejsze zobacz, czy mieszkanie, które y, będziesz wynajmować, ma na przykład garnki, sztućce, poszewki, no cokolwiek dosłownie, bo pierwsze mieszkanie, które wynajmowałam, miało wszystko. Ja tak naprawdę nic nie musiałam kupować. Natomiast drugie mieszkanie nie miało nic. Nic, nawet kosza na śmieci. Więc wszystko zależy od tego, y, co już na tym mieszkaniu będziesz mieć i czy, nie wiem, nie będziesz się brzydzić używać tych rzeczy, bo ktoś już ich kiedyś używał. To już jest kwestia personalna.
Natomiast zmierzam do tego, żeby się skupić na tym, co tam jest i dopiero wtedy zrobić listę rzeczy, które możesz ewentualnie potrzebować dokupić. Pamiętaj, że nie potrzebujesz wszystkiego naraz kupować, zwłaszcza jeśli masz ograniczony budżet. Ja do dzisiaj znajduję rzeczy, które teoretycznie są mi potrzebne, ale nie są niezbędne, typu jakieś organizery, żeby sobie lepiej poukładać rzeczy w szafie czy pod zlewem. I mam je z tyłu głowy, chciałabym je kupić, ale nie jest to dla mnie przynajmniej niezbędne. Ja wiem, że to ładnie wygląda i fajnie się ogląda TikToki takie i, e, i te wszystkie filmiki, jak się ktoś przeprowadza i sobie organizuje, ale postarajmy się spojrzeć na to w miarę jak najbardziej realistycznie. I pamiętaj, że nie musisz kupować nowych rzeczy. Ja tą, y, tutaj ten regał, co widzicie, kupiłam używany na O L X. Jest gdzieś tam poplamiony, pobrudzony, czegoś tam nie ma, ale nieważne. Nieważne, mam regał na książki, już mi nie leżą na podłodze, to się liczy. Nie potrzebujecie kupować nowych rzeczy za pięć stów z Ikei. Ja również bym chciała, ponieważ lubię, ale nie trzeba. Można znaleźć inną alternatywę. Często też ludzie oddają rzeczy za darmo na grupkach na fejsie, więc to też warto obczaić. Numer szósty i już ostatni. Adaptacja i życie na własny rachunek. Pierwsze dni mogą być dziwne i nieswoje. Ja na początku troszkę się bałam spać sama na pustym mieszkaniu, bo było ono dość duże i troszkę dyskomfort czułam i tak miałam wrażenie, że nigdy się nie przyzwyczaję, a teraz kocham, kocham, uwielbiam, najlepsza rzecz na świecie. Więc daj sobie czasu. Postaraj się sobie jakoś ozdobić to mieszkanko, y, swoją sypialnię, jeśli ją masz, bo ja osobiście mieszkam na kawalerce i moja kuchnia, sypialnia i biuro to jest jeden pokój, ale nieważne. Postaraj się urządzić to w taki sposób, żeby po prostu poczuć komfort. I to również tego nie musisz robić od razu, tylko na spokojnie poprzyklejaj sobie zdjęcia, jakieś ozdóbki, nie wiem, flagi, bluszcz, cokolwiek sprawi, że poczujesz się troszkę bardziej komfortowo i jak u siebie. Warto też stworzyć sobie rytuały, które pomogą ci się poczuć sobą, jak w domu, zwłaszcza jeśli będziesz mieszkać sam bądź sama, a wcześniej mieszkałaś z piątką innych osób. To była moja sytuacja i ja sobie bardzo cenię spokój i ciszę. W domu rodzinnym tego nie miałam, ponieważ było po prostu bardzo dużo osób. E, I teraz rano jak wstaję, bardzo mi się podoba to, że mogę sobie się na spokojnie obudzić, napić się wody, porozciągać, pomedytować, zrobić jogę, poczytać, popisać sobie w dzienniczku. I to jest coś, co ta, takie małe rzeczy, które sprawiają, że ja się bardzo cieszę, że mogę mieszkać sama i że mam taką możliwość. To mi zajęło trochę czasu, ale na dzień dzisiejszy nie wyobrażam sobie, <laughs> żeby było inaczej. Naucz się też radzić sobie z takimi codziennymi obowiązkami, ponieważ Mogło tak być, nie wiem, może u Ciebie było inaczej, ale jak ja mieszkałam w domu rodzinnym, no to w dużej mierze raczej nie martwiłam się robieniem prania, codziennym gotowaniem, sprzątaniem. Raczej, wiecie, wiadomo, robiłam to, na przykład sprzątałam swój pokój, e, czasami wstawiałam pranie, czy robiłam obiad, ale jak mieszkacie sami, to wy robicie wszystko. Wszystko. Zakupy, wymyślanie, co jeść codziennie, na śniadanie, obiad i kolację, jeszcze jakieś przekąski. I ja walę. O, o, piekło na ziemi. Ja nie lubię bardzo tego, na przykład. Ale ważne jest to, żebyście, żebyś pamiętał, pamiętała o równowadze między tymi obowiązkami a takim czasem dla siebie odpoczynkiem, bo nic się nie stanie, jeśli zamówisz sobie maka, bo nie masz siły albo pomysłu, co ugotować, albo nie zrobisz prania przez tydzień albo dwa, bo nie masz siły. Pracujesz cały czas, ledwo siedzisz w domu, nic nie szkodzi. Z czasem wyrobisz sobie rytm i nauczysz się, więc na spokojnie. Na zakończenie chciałabym powiedzieć, że wyprowadzka to jest bardzo, <laughs> bardzo duży krok, ale z odpowiednim przygotowaniem można sobie troszkę ograniczyć tych nerwów, bo nie mówię, że znikną w stu procentach, raczej tak nie będzie, ale na pewno troszkę się zniwelują. Jeśli masz pytania lub potrzebujesz jakichś porad, to śmiało skomentuj, a ja postaram Ci się jakoś pomóc, odpowiedzieć i wesprzeć. Życzę Ci powodzenia w Twojej nowej przygodzie na własnym. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się spodobał. Jeśli tak, to proszę zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa! Okej, mam nadzieję, że jakoś wyszło i że jest spoko i że dźwięk jest okej, bo to jest nowy mikrofon. O Boże, pić mi się chce. Spociłam się aż. Bardzo ciepło jest, bardzo ciepło jest. Bardzo mnie stresuje, że nagrałam właśnie dwudziestominutowy materiał i że dźwięk był do dupy. W razie czego mam nadzieję, że dźwięk uda się ogarnąć. Hej, mój kochany montażysta. Dobrze, ja idę się nawodnić. Pa, pa.